Dzisiaj zbieram kwiatostan czeremcha. W medycynie ludowej czeremcha jest używana od wieków. Ma właściwości prozdrowotne, tak samo jak czarny bez. Będę suszyła na herbatę i będę robiła mnóstwo przetworów, które pokażę. Czeremcha obniża temperaturę, hamuje stany zapalne, łagodzi bóle, wzmacnia serce i żołądek, reguluje przemianę materii, działa uspokajająco i zbieramy tylko kwiatostan czeremchy bez liści. I na jesień zrywamy owoce i robimy tak samo soki jak soki z czarnego bzu. Także będziemy robili kosmetyki z kwiatostanu czeremcha, więc zachęcam i zapraszam do zbierania kwiatostanów czeremcha. Ciao!